No i w końcu udało mi się dotrzeć do tego miasta, czyli do Perth, do miasta, które jest no chyba najbardziej osamotnionym miastem na świecie. Najbliższe duże miasto stąd to jest Adelaida, no i następne jest już w Indonezji, czyli Dżakarta. Spójrzcie, jak to wszystko wygląda. Pięknie, prawda? Piękne palmy. No i tutaj po mojej prawej stronie to jest ta sławna rzeka Łabędzia. A dlaczego Łabędzia? Dlatego, że jak tutaj dotarł James Stirling, to pływały po niej czarne łabędzie. Czarne łabędzie, które można zobaczyć właśnie w Australii. Łabę-, łabędzi nie ma, ale za to jest dalej pięknie. Teraz krótka lekcja historii, a mianowicie Brytyjczycy bardzo obawiali się Francuzów. Jak wiecie już, Australia jest przepotężna, więc nie mogli kontrolować wszystkiego i Wielka Brytania wysłała kapitana Jamesa Stirlinga, żeby poszukał nowych miejsc na to, żeby założyć na zachodzie Australii właśnie takie piękne miasto. I oto Stirling w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku, albo dziewiątym, dokładnie nie pamiętam, dotarł tutaj i właśnie dotarł do rzeki Łabędziej. No i tak oto zaczęła się cała historia tego miasta. Ogólnie Australia Zachodnia to nie było jakieś rewelacyjne miejsce dla Brytyjczyków. Po dwudziestu latach zbankrutowała i głównie tutaj mieszkali emerytowani oficerowie, e, z rodzinami i tak dalej. Szacuje się, że było około pięć tysięcy ludzi. Ale w momencie, kiedy znaleźli w Australii Zachodniej złoto, czyli w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, to miasto zaczęło się rozrastać i rozrosło się do takiej pięknej potęgi. No i dalej żyje ze złota, dalej żyje z tego, co wyciągają z ziemi.